Cześć, z tej strony Grzesiek z duetu The Well Dressed People. Dzisiaj porozmawiamy o tych wszystkich źle dopasowanych ubraniach i o tym, jak uniknąć kupowania ich w przyszłości. A kluczem do tego wszystkiego jest analiza sylwetki. Zapraszam! Kluczem do tego, żeby kupować dobrze dopasowane ubrania, jest poznanie predyspozycji swojej sylwetki. Dzięki temu w przyszłości, zanim dodacie coś do koszyka albo wybierzecie jakąś rzecz do przymierzalni, będziecie już wiedzieli mniej więcej, czy ona będzie do Was dobrze pasowała, czy źle. Porozmawiamy sobie dzisiaj o czterech najbardziej popularnych typach męskiej sylwetki. Pierwszym typem sylwetki jest typ ołówek. Ołówek charakteryzuje się tym, że przede wszystkim ma taką urodę wiecznego chłopca, jest jednakowo szeroki od góry do dołu, to znaczy ma jednakową szerokość w linii ramion i tutaj w biodrach. Dodatkowo jest on dość wysoki, chociaż oczywiście zdarzają też się krótkie ołówki. I co najważniejsze, żeby pamiętać przy tego typu sylwetce. Po pierwsze, bardzo dobrze jest dodawać sobie u góry, w ramionach i tutaj w klatce piersiowej trochę objętości, takie ubrania wybierać. Po drugie, unikać ubrań, które nas wydłużają jeszcze bardziej, czyli na przykład pionowych pasków czy zbyt długich kardiganów. Cechy charakterystyczne ołówka. Wysoki, bardzo szczupły, jednakowa szerokość bioder, nóg i klatki piersiowej. Długie nogi, brak widocznych mięśni. Czego powinno się unikać? Zbyt luźnych ubrań, spodni rurek obniżonej talii, zbyt obcisłych swetrów i t-shirtów, pionowych pasków, jednokolorowych zestawów ubrań. Postaw na dwurzędowe marynarki, koszule i koszulki w poziome pasy, spodnie materiałowe i dżinsy w jasnych barwach, kardigany, pikowane kurtki, kolory ziemi, jasne barwy, szerokie klapy w ramionach, płaszcze i marynarki z poduszkami w ramionach. Drugim typem sylwetki, dość popularnym w Polsce, jest typ gruszki. Gruszka charakteryzuje się tym, że ma proporcjonalną i fajną sylwetkę, natomiast w związku ze złą dietą na przykład piwną, pojawia się tam brzuch, który po prostu nie wygląda estetycznie i jakby głównym problemem tej sylwetki jest to, że ten brzuch powinien być w jakiś sposób ukryty. Plusem tej sylwetki jest to, że najczęściej panowie gruszki mają masywne ramiona, które należy uwypuklić. Cechy charakterystyczne gruszki. Odstający brzuch, dobrze zbudowana klatka piersiowa, umięśnione plecy, zgrabne nogi, szerokie biodra, wąskie ramiona. Powinieneś unikać pstrokatych koszul i swetrów, dużych kontrastów kolorystycznych między górą a dołem sylwetki, obcisłych ubrań, szczególnie w okolicy brzucha, spodni rurek, biodrówek, krawatów, poziomych pasków, dużych wzorów na brzuchu. Postaw na Taliowane jednokolorowe marynarki, marynarki typu slim fit, muchy, t-shirty z dekoltem w kształcie V, spodnie z rozszerzonymi lub prostymi nogawkami, pionowe paski, ubrania ze sztywnych materiałów, kamizelki z dekoltem serek. Kolejnym typem sylwetki jest typ odwróconego trójkąta. Jest to sylwetka najbliższa ideałowi, bo ma ona szerokie ramiona i wąską talię, wąskie, wąskie biodra. Tak naprawdę ta sylwetka ma największe pole do popisu, bo może eksperymentować ze wszystkimi kolorami, krojami. Najważniejsze to nie popsuć tej idealnej sylwetki, o tym trzeba pamiętać. Moim zdaniem nie powinno też za bardzo podkreślać się umięśnienia i muskulatury, więc ja bym zrezygnował z bardzo opiętych koszul czy t-shirtów. No i też ważne jest to, żeby nie podkreślać za bardzo węższych, szczuplejszych nóg. I to chyba tyle. Cechy charakterystyczne odwróconego trójkąta. Szerokie ramiona i bicepsy, płaski brzuch, umięśnione nogi i ręce, zgrabne pośladki, zarysowana talia, szczupłe biodra. Góra sylwetki szersza niż dół. Powinieneś unikać marynarek z poduszkami, szerokich klap w marynarkach i płaszczach, dekoltów w literę V, spodni rurek. Postaw na spodnie z prostymi lub rozszerzonymi nogawkami, dopasowane koszule, marynarki typu slim fit, kolory, wzory, jasne spodnie, luźne swetry, bojówki, właściwie bez ograniczeń. Ostatnim typem sylwetki, też dość popularny w Polsce, jest typ jabłka, zwany figurą wyboru. Jest to najbardziej niekorzystna sylwetek, ponieważ mężczyzna jabłko jest okrągły poprzez odstający zbyt duży brzuch, krótkie, wąskie ramiona, najczęściej też jest dość niski. Najważniejsze, co należy pamiętać w tego typu sylwetce, to to, aby po pierwsze zakryć optycznie brzuch, w taki sposób dobierając ubrania, ale także, żeby trochę się wydłużyć. Należy więc unikać rzeczy workowatych, rzeczy, które zbytnio podkreślają nasz brzuch, czy zbyt opiętych. Najlepiej kupować rzeczy, które po prostu są dobrze dopasowane do naszej sylwetki. Cechami charakterystycznymi jabłka są pulchne, masywne ramiona, krótkie, masywne ręce, wydatny brzuch, nadwaga, pucołowata twarz. Powinieneś unikać obcisłych, zbyt szerokich, workowatych ubrań, golfów, biodrówek, rurek, dużych wzorów i zdobień, zwężanych spodni, taliowanych marynarek, swetrów z grubymi splotami. Postaw na gładkie koszule, ciemne kolory, dekolt w serek, koszule i t-shirty w drobny wzorek, koszule rozpięte pod szyją, duże dodatki, jednorzędowe marynarki. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi trochę lepiej poznaliście swoją sylwetkę i nie będziecie już popełniać błędów zakupowych. Oczywiście zapraszam Was do śledzenia mojego projektu Szafy Przyszłego Minimalisty i subskrybowania naszego kanału. Dzięki, do zobaczenia.